No siemano, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Słuchajcie, jak zawsze na początek, zanim przejdziemy do konkretów, to jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie tutaj wszystko pomaga rozwijać, także dziękuję serdecznie każdemu, kto chce poświęcić ułamek sekundy swojego życia, żeby tą łapę w górę pod filmem zostawić. Ostatni dzień z reprezentacjami, więc lecimy oczywiście z kuponami, z kuponami na dzisiaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zanim przejdziemy do kuponów, to kilka podstawowych spraw, które zawsze tutaj na początku filmu, czyli zwrot kasy za przegrany kupon, bo jeżeli ci nie wejdzie, to hajs może wrócić. Poczekaj, wysłuchaj. E, e, konkurs dla Was na kasę w Betclicu do zgarnięcia, oczywiście zaproszenie do grupy i potem przejdziemy do kuponów. Jeżeli chcesz, to od razu sobie przewijaj, nie ma najmniejszego problemu. Ja zacznę od tej promocji. Zwrot kasy za przegrany kupon to jest promocja dostępna w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher. Jeżeli nie macie tam konta, a konto sobie założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, on jest podpięty, znajdziecie bez problemu, pierwszy komentarz od góry i przy rejestracji użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. To są obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny. To jest nieistotne, nieważne ile zdarzeń na kuponie, to ma być twój pomysł, twój wymysł, twój kupon. Stawka nieistotna, to może być dycha, dwie dychy, trzy dychy, stówka, sto pięćdziesiąt, jak ci się podoba. I teraz tak, jeżeli kupon wejdzie, kasa jest od razu twoja, możesz z tym uciekać z Betclica, możesz wypłacać i więcej tutaj nawet nie wchodzić tak naprawdę. Jeżeli kupon nie wejdzie, to Betclic zwróci ci kasę minus podatek we freebecie do jednokrotnego obrotu, tylko po kursie dwa czternaście na całym kuponie, czyli jak na polskie warunki, jak na polskie standardy promocyjne, całkiem fajna promocja powitalna. Osoby zainteresowane taką promocją, e, zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link rejestracyjny, założenie konta z tego linku to jest minutka i można tworzyć coś na ten ostatni dzień z reprezentacjami. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam oczywiście do naszej grupy na Facebooku, zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma, linki w skarbnicy linków, czyli w opisie pod tym filmem i oczywiście lecimy z konkursem, jak zawsze freebet w Betclicu do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o niego powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Szwajcarią a Izraelem, dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli tak naprawdę zasady konkursowe mamy tutaj standardowe, nic się nie zmienia. I teraz słuchajcie, przechodzimy do tego, co najważniejsze na dzisiaj. Przechodzimy do meritum kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli stricte do kuponów. Mamy kilka propozycji od debiutantów, czyli od osób, które jeszcze na YouTubie nie typowały i od razu zaczniemy od kuponu Arka. Jak od razu tutaj widzicie, od razu rzuca się w oczy, że jest to kupon bez kompletnie żadnych kombinacji. Trzy typy, trzy zwycięstwa faworytów, no bo zdecydowanie Hiszpania w meczu wyjazdowym ze Szkocją jest faworytem, może nie jakimś turbomocnym, ale mimo wszystko wydaje się, że to jest ekipa piłkarsko dużo, lep- dużo lepsza. Do tego zwycięstwo Szwajcarii, która gra z Izraelem. Szwajcaria bardzo ładnie zaprezentowała się w tym swoim, e, swoim pierwszym spotkaniu. Oni grali z Białorusią, wygrali na wyjeździe aż pięć do zera, natomiast Izrael z Kosowem jeden do jednego po takim średnim w sumie meczu, ogólnie meczu mało interesującym. I jest jeszcze zwycięstwo Walii, e, która gra na własnym terenie, słuchajcie, z Łotwą. Więc Arek stara się nie kombinować, najprostszym środkiem tutaj stara się dotrzeć do celu, czyli huknął sobie po prostu faworytów. Dalej mamy tak, kupon od Michała i tutaj już mamy rożne połączone, połączone ze zwycięstwem, ze zwycięstwem Rumunii. Rumunia e, no, jest mocnym faworytem w mojej opinii. Ta Białoruś nie zaprezentowała się kompletnie No nijak się zaprezentowała z tą Szwajcarią. Tam w ogóle praktycznie nie mieli nic do powiedzenia, no skończyło się łomotem i w sumie koniec historii. Jeżeli chodzi o, o Rumunię, no to może nie jakoś mega, mega przekonująco, ale wygrali na wyjeździe z Andorą, więc tutaj mogą pójść za ciosem teraz na własnym boisku z Białorusią, więc faktycznie w mojej opinii też są tutaj faworytem i no kurs oczywiście niski, zdaniem bukmacherów też mocny faworyt, jeżeli chodzi o to spotkanie. I mamy rzuty rożne w spotkaniu Gruzji i Norwegii. No tutaj jeżeli chodzi o rzuty rożne, to możemy sobie wziąć pod uwagę tylko ten pierwszy mecz Norwegów, który grali z Hiszpanami. Tam było dziesięć rożnych, uwaga, sama Norwegia nabiła sześć, więc całkiem dobrze, całkiem dobre cyferki. Gruzja nie grała, więc nie mamy żadnej podpóry, żadnego punktu zaczepienia. E, Michał proponuje na takiego dubelka, od razu lecimy do kuponu Dawida, tutaj siedemset złotych na stawce, dwa tysiące sto dziewiętnaście złotych do wygrania i to również jest trebelek. Mamy Hiszpanię z podpórą, czyli taka bezpieczniejsza wersja i zwycięstwo, czyli tak, Hiszpania z podpórą i minimum dwa gole w meczu, czyli przykładowo jeden jeden, dwa zero dla Hiszpanii, dwa do jednego dla Hiszpanii i w tym wypadku e, to siada. W każdym razie no, Hiszpania nie może przegrać, a w meczu muszą paść minimum dwie brameczki. Jest gol Chorwacji. Chorwacji, która no w ostatnich minutach tak naprawdę w tej pierwszej kolejce wypuściła zwycięstwo, słuchajcie, z Walią. Tam w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie Walia strzeliła na jeden do jednego. Można powiedzieć, że Chorwacja panowała nad tym meczem. Prowadzili jeden zero, była tam jakaś poprzeczka. No nie chciało wpaść na dwa do zera i troszkę się to pomściło. I Walia huknęła w tej dziewięćdziesiątej trzeciej minucie na Na jeden do jednego. Moim zdaniem Chorwacja jest tutaj faworytem, bo ta Turcja z Armenią, z Armenią, która jest po prostu słabiutka, za, za wiele nie pokazała. Wygrali oczywiście dwa do jednego, wyszarpali to zwycięstwo, ale moim zdaniem nic nadzwyczajnego, więc gol Chorwacji dla mnie tutaj do trebla jak najbardziej spoko. I mamy jeszcze overka dwóch i pół goli w meczu Szwajcarii i Izraela. No tutaj jak weźmiemy pod uwagę tą formę strzelecką zawodników Szwajcarii, to faktycznie może, może nie będzie, nie, że będzie powtórka, ale ten overek dwa i pół chyba też nie jest tutaj najgłupszy. Tomek również ma trebla i również są rzuty rożne w meczu właśnie Turcji i Chorwacji, o którym przed chwilą sobie rozmawialiśmy. Generalnie over mi się tutaj nie bardzo podoba, dlatego że Turcja w swoim pierwszym meczu nabiła jeden rzut rożny, łącznie było pięć. Chorwacja w swoim pierwszym meczu nabiła siedem, łącznie było osiem, czyli tutaj i tutaj poniżej linii, ale wiadomo, że to no dużo zależy od tego, jak się ułoży mecz, dużo zależy od tego, jak tutaj piłkarze wyjdą, czy ofensywnie będą usposobieni w tym spotkaniu akurat, czy nie, więc tutaj mam nadzieję, że Tomek ma dobrą czutkę, jeżeli chodzi o te kornery. Do tego overek półtora gola w meczu Kosowa i i Andory. No tutaj Kosowo zremisowało swój pierwszy meczyk jeden do jednego z Izraelem, ładnie tam powalczyli o, o zdobycz punktową, no i tak jak gadaliśmy, Andora przegrała z Rumunią dwa do zera. Tutaj generalnie wydaje mi się, że też jakiś handicap na Kosowo, może coś takiego, bo ta Andora jest naprawdę słabiutka. I jeszcze mamy, słuchajcie, Aha, to jest overek samego Kosowa, no właśnie, czyli handicap też by się pasował, przepraszam, no właśnie, bo overek półtora jest w tym ostatnim meczu Gruzja-Norwegia, a tutaj Kosowo ma strzelić minimum dwa gole, czyli jednak dobry tok rozumowania tutaj też miałem, bo faktycznie overek półtora gola w tym meczu, no to gówno kurs, jak to się mówi, więc tutaj Kosowo musi minimum dwa gole strzelić, a sam overek półtora, czyli już nieważne kto będzie strzelał, jest w meczu Gruzja-Norwegia. Przedostatni kupon na dzisiaj jest od Dominika, no i tak, mamy rzuty rożne, słuchajcie, samej Szkocji, Szkocji, która gra z tą Hiszpanią na własnym terenie. Norwegia pokazała, że można tej Hiszpanii nabijać rzuty rożne, bo, bo sami nabili sześć w tej poprzedniej kolejce, przegrywając spotkanie finalnie trzy do zera. Szkocja, słuchajcie, w pierwszym swoim meczu nabiła kornerów aż osiem. Oczywiście oni grali ze słabiutkim Cyprem, wygrali trzy do zera i tylko oni bili kornery w tym meczu. Tutaj będzie na pewno nieco trudniej, <laughs> albo o wiele trudniej, ale zdaniem Dominika ta linia zostanie pokryta i mamy też karteczki w meczu Turcji i Chorwacji. No tutaj szczególnie, szczególnie Turcja bardzo mocno kartkowała w pierwszym meczu, bo, bo oni zagrali ten mecz, słuchajcie, ten mecz, co wygrali dwa do jednego oczywiście z, z, z Armenią na wyjeździe, tam było aż dziewięć kartek. dziewięć kartek pokazanych, Chorwacja w swoim meczu miała tylko dwie karteczki, więc dużo mniej, ale tutaj faktycznie chyba Dominik liczy po prostu mocno na, na Turcję. Arbitrem tego spotkania pan Ekberg, średnio trzy przecinek cztery karteczki na spotkanie pokazuje w tym sezonie. I ostatni kupon od Bartka, kupon za tysiaka, czyli ładowany taki dubel na nieco powyżej podwojenia, dwa dwa siedem zero P L N-u do wzięcia. Norwegia z remisem i over półtora gola. Gruzja, no ciężko stwierdzić, co tutaj się można spodziewać po tej Gruzji, ale moim zdaniem oni będą, będą moim zdaniem postraszą. Moim zdaniem będą w stanie tutaj postraszyć nie jednego rywala, tym bardziej na własnym terenie, ale takie jeden jeden też by pasowało. Do tego Rumunia, Białoruś po prostu over półtora gola. No i mamy coś takiego. Na dzisiaj mamy komplet. Przypominam od razu, że to wszystko może się zesrać. Nie ma żadnej gwarancji, jeżeli chodzi o te kupony. Co do żadnego. Może wejść, ale równie dobrze może nie wejść. Pamiętajcie o tym, że tutaj pewników to nigdy nie było, nie ma i nie będzie, absolutnie. Nikt wam niczego tutaj nie zagwarantuje i proszę mieć to na uwadze. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału. Oczywiście dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Zapraszam do, nas, do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam też do brania udziału w konkursie tutaj na filmie. No i słyszymy się pewnie w sobotę. Trzymajcie się, dobrego dzionka, pozdro, nara.